Ale dużo rzeczy masz w tym supermarkecie. Wiem, dziękuję. Wydałem całe nasze pieniążki zarobione na uzupełnienie. Stało mi ciutkę tego. Pełne. Zgadza się. Wszystko. Na to nie patrzmy. Nie starczyło mi kasy, żeby pójść do tych sklepików. Dam tylko tutaj do góry. No niestety. Dobra, gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? No, wracając, prawdopodobnie w dzisiejszym dniu zarobimy tyle pieniędzy, tu już w ogóle ceny poprawiłem, że będziemy w stanie spłacić coś lub nawet uda się zbudować magazyn. Wtedy byśmy mogli mieć magazyn Niera i życie byłoby piękniejsze, łatwiejsze i w ogóle. O, tu jeszcze jakieś rzeczy, rachunki, nie rachunki, nie wiem po co to komu zapłacić. Tak, w licencji na razie bym się wstrzymał. Chcę rozwinąć sklepik, bo nawet nie wiem gdzie położyć tych półek. Znaczy mogłem tutaj jedną, ale praktycznie tutaj się kończy miejsce. Serio? Już? Chodź tu, gościu. Mogę do... O! A cóż ja <laughs> znalazłem? Dobra. Lik, mleko, juice, nie mam miejsca. Kupiliście coś? Byście coś kupcie. Ech. Nie to miałeś kupywać. A dobra, co poczekamy chyba trochę. Możemy wymapować. Czekamy. Pom, pom, pom. A mogę tutaj to wsadzić? Nie. Ale mam pomysła. No i pięknie. Rozkminione. Serio. Naprawdę. Teraz. A. No już trudno. Ale masz łysą lacę. Jakieś słońce mocno. Co ci się stało tutaj? O.
Czemu jak chodzę, to jestem szybszy od ciebie, a dobra, ty masz zakupy. One się wydają te szyby. Faktycznie, ciutkie były brudne, ale dalej się wydają. Uwalone. Halo? Halo? Co tu się ode mnie, Pawla? Nie wiem. A tu na samym środku mi tu nastrali. A masz. Pożyczka. Jach, nie ceny. Bank. Zapłać. Już połowę spłaciliśmy z tego, co zaczynaliśmy dwa odcinki temu. Skromnie. Dobra. Zbieramy własną kasę. Dzień dobry. Zapraszam. Ciebie nie zapraszałem, idź se. Takie drogocenne rzeczy mi dał. Znaczy dał. Chciał ukraść. Kawa. I ryż. 21, 20. Nie, dobra. No i cóż my teraz możemy zrobić? Przeczekać ten dzień. Nufa fast food. O. I zleconko mi tu wpada. 33. Zamykamy i lecimy. Zróbmy to. Sól, 4 soli. Cola. Kawa. Dobra, C. Tutaj ci mamy dostarczyć. Wiem cię, zrespiłaś się. Może nikt mnie teraz nie okradnie. Mam taką nadzieję. Dobra, idziemy przez park. Będę mógł wyjść, nie? I park w kształcie literki T. Jak lamusy. Dobra, przejście szybko na drugą stronę ulicy. Dobry, masz. Widzenia. Ach, potrzebuję, żebyście więcej płacili za tą dostawę, a nie jakieś marne grosze. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Mleko. Jajka. Bierzemy jajka i idziemy z nimi. Się błyszczy. Karton też się błyszczy. Dobra, nie zabraknie nam jajek przynajmniej. Nie teraz.
Klik. O, znowu jak zwykle. Śmiecą. Znaczy nie śmiecą, brudzą. Dobra, jestem tu, zapraszam. Ryż jest za drogi? No jest za drogi. Dobra. Pieniążki. Muszę do śmieci zebrać. Zapraszam do mnie, jak kasy są zajęte, ale... Dobra. Prawie 800 dolców. Ale niestety będziemy musieli jeszcze spłacić. Wciskam to samo jak zwykle. Płatności właśnie, że to zapłacić. Czyli mamy 500. Do 800 jeszcze nam troszeczkę brakuje. Niestety. Klik. Nie. O nie. To nawet lepiej, bo szybciej ją skasuję. 28,5. To łatwo. No to to będzie koniec tego dnia. Za się. Także klik. Za drogo jedno, dobra. Łączny zysk. No w zaopatrzenie poszło bardzo dużo. A tak to bylibyśmy 300 na plus. Okej. Mąka poszła w dół. Zniżyć. 3, 8, 3, 6, Boże, Boże, Boże. 6. No i trzeba uzupełnić jeszcze niektóre rzeczy tak, że myk. O, jak tu zadbanie jest umyte wszystko. Ja cię kręcę, tyle produktów jeszcze. Jeszcze tu tyle miejsca się znalazło. Hu, hu, hu. No mam... A czekajcie, jeszcze to mogę przesunąć bliżej ściany.
Tak. Tutaj jeszcze tylko. No i pięknie. Uhu, ile miejsca tu jest. No, no, no. Dobra, mi się nie chce robić. Popatrzmy teraz, jak tutaj ludzie chodzą. Punkt obserwacyjny. Szczerze, ten dzień to chyba po prostu wam skipnę, bo i tak się nic nie będzie działo. A ile to pieniążków? Tylko trzeba niestety zapłacić haracz. Czemu mamy tutaj? Znowu się to stało. Niewiarygodne. Dobra, tak, bank, płatności, zapłać, zapłać. Zostało nam 800, czyli w sumie wszystko, co mamy teoretycznie. Dobra, kończymy dzień. Tyk. Dobra, pięknie. I otwieramy od razu, bo chcemy mieć klientów. Tutaj. 8, 4, 3, 1. Było na tyle. Zyski dalej <laughs> największe na mleku. Mleko. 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 No, to jak widzicie, to o, tutaj na przykład brakuje troszkę. To możemy dołożyć tak ręcznie, no ręcznie, że kupując tak. To całe na przykład wykupili. La, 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 la. Jest szansa, że dzisiaj będziemy mogli jeszcze magazyn kupić. Znowu dostawię teoretycznie, żeby sobie gra szła. A no to sobie. Chociaż nie powiem, 3 złodziei miałem teraz, jak awczyłem. Więc to już troszkę, troszkę. Normalnie ochroniarz zaraz by się przydał jakiś. Ale do czego trzeba mieć infrastrukturę typu kamerki i tak dalej. Na wejściu. Ja cię kręcę. To widzimy się, jak będę miał 800. Tu jeszcze zamówionko wpadło na 4 jaja i 4 mąki. No i nic, tylko tam dostał dostarczyć. Ale nie mam pojęcia, jak to poprawnie robić. To robię w ten sposób. Pyk. O, jakaś oferta. Kupujemy Spadek. O nie, gra mi straszowało. O Boże.
No nic, będę musiał zamknąć. No i niestety musimy jeszcze raz uzupełnić to, bo musieliśmy zacząć dzień od nowa. To już produkt zamówiłem. To myk, myk. No i mamy znowu jakieś zamówionko. To weźmy, skompletujmy. 3, 4. Raz, dwa, trzy. Idealnie. To cyk. Gdzie mamy iść? Tam, to idziemy. Siup, siup. Drogę. No i na miejscu masz 88, najsik. A teraz, jak jesteśmy tu już z powrotem, to przede wszystkim 4, 6, bo jajka się znowu zepsuły, jak zwykle. Wracam. Chciałem rozbudować magazyn. Zamówiliśmy. Świetnie. Jeżeli... Złodziej pewnie tu będzie skracał, no więc życie. O nie, prosto biegnie. Dobra, amyki. Może damy radę. No i mamy styk. I do tego wszystko, spoko. Ja będę miał magazyn. Magazyn będę miał. To tylko szafki ogarnąć. Wtedy będę mógł mojego parobka tutaj nowego zatrudnić. Cyk. Op. Brak produktów jakieś pisało, ale to się trudno mówi. Rynek, wyposażenie. Wysoki regał. Dwie sztuki. Za tym mi się już nie chce biegnąć, naprawdę. Postawmy wysoki regał. On będzie jakoś tak umieszczony. Będziemy mieć drugi. Pięknie noga w nodze. Można powiedzieć, że tak było od samego początku nawet. Kolejne zamówienie. Nie chce mi się. Na razie chcę ogarnąć sklep. Bob. Myju, myju. Trzeba będzie przetestować tego dnia, czy jak zatrudnimy tu gościa, tam weźmiemy sobie jakieś rzeczy, położymy na ziemi, czy on nie dostarczy. To jest bardzo ważne, bo tutaj. Właśnie w banku pożyczkę może trzeba by spłacić. Oho, oho. Dobra, zarządzanie, rekrutacja tutaj. Mogę magazyniera zatrudnić. Teoretycznie mogę.
Teoretycznie mam odpowiednią liczbę magazynów i regałów. Mogę nawet pracownika ochrony zatrudnić. Ale dobra, czekaj, czemu magazynier kosztuje aż 90? Oj, oj, oj. Dużo to jest. Dobra, na razie pokażcie mi jakieś łatwe zamówienie. No nie mamy tego makaronu na pewno. To też nie ma. To jest, to jest, to jest. Mleko jest. Po prostu jak zwykle brakuje. Tego też. Będę potrzebował 190, żeby uzupełnić braki. Załóżmy na to, że ja najpierw muszę kredyt spłacić dzisiejszy. To nie wiem, czy mi starczy akurat pieniędzy. Ale ładnie to wygląda. Nie wiem, mógłbym spróbować. Butelka wody. Płatki. Pomarańczowy. Dwie mąki. Okej. Okay. Tak. T. G. Liam. Jak się mam do ciebie tam dostać? Ty jesteś po drugiej stronie mapy? Idziemy zobaczyć. Mamy teraz czas. Hop. To jakieś przejście teoretycznie jest. O, tędy moglibyśmy przejść. Widzę twój znacznik. Masz. Dziękuję. I w sumie połowę za dostawę zapłacił. O, jak już tu jesteśmy. Kawa. U nas wychodzi taniej? Dokładnie, bo kosztuje 50, my płacimy 25. Trochę łatwo. Jeżeli miałbym tego pracownika, to tam mógłbym cyk, pozostawić, pójść awka, obejrzeć sobie coś, a nie chodzić jak teraz. Gałgan. Pięknie, kończymy dzionek. Dobra, może nie macie niektórych produktów, ale mnie to nie obchodzi. Otwieramy od razu. To za oferta. Upadek. Podamy. Tutaj mi dostało właśnie dwie ostatnie raty kredytu. Będziemy już wolnym człowiekiem. W ogóle. Najważniejsze, co ja potrzebuję teraz, weź mi. Nie mam tego.
Chyba póki co tylko tego, więc dajemy to na półkę. Ale z ciebie umieściony pan. To dzień będzie taki sam, że poławczymy sobie, bo i tak nie mamy kasy. Okej, to dla testu teraz. Mamy dużo pieniędzy, zgadza się. Zatrudnimy magazyniera. Uzupełnij zapasy z pojazdu. Sposób pracowników na przeniesienie pudeł z pojazdu. Pozwól. Ja pierdykam. No już mi się nie chce, naprawdę. Takie to jest uciążliwe. Okej, czyli podnosi pudła z ziemi. Aktualnie w sumie nie ma tej chłop roboty. Prawda? Że nawet chłopa nie ma, on tutaj sobie idzie, bo on jest nasz chyba. Zobaczmy. Słyszeliśmy go. Pam pam baram, pam pam baram. Pam pam baram, pam pam baram. Gdzie nocą tupta nasz pracownik? Pam pam param, parararam. Pam param. Dobra, szybko, zaraz ci jakiś przedmiocik. Nie. Nie. Okej. To tak, to potrzebuję, żebyś zaniósł. To tak samo. O, te dwie sztuki nawet. Ja te pudło raz tutaj odłożyłem przypadkowo. No ale przynajmniej wiemy, że on to weźmie. O, susu, dwie sztuki. Tak, dokładnie, dokładnie. Na tym będziemy zarabiać. Będziemy tu kupywać, wystawiać przed market. A chłop po prostu będzie to wciągał do nas. A w ostateczności on będzie dawał w sumie do magazynu, bo od tego mamy magazyn. Tak, to jeszcze. Nie będę się teraz jakimś z tym. Nie. Chociaż, co pan chce? Zostało minus 4 minuty. Anuluj. Dobra. Bierzemy tą pastę i lecimy. Zium, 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 zium.
Póki nie mógł znaleźć ktoś. Co? Nie, czy ty jednak tych pudeł nie zbierasz? Byś się wstydził. Puste pudła tak, ale pełne? Pełne już nie? Jesteś niemiłosierny. Ile jakiś pojazd kosztuje? Pojazdy. 4000. No trudno, będę miał zabawkę. Ale na razie to tak, to zatrudnia, to musimy mieć. To, kuźwa, tu są wszystkie półki puste. Ściu, ja to widzę. A, czyli ty szukałeś po prostu towarów. Trzeba było mówić. To jeszcze te mleko. Może i mamy braki. A to niemiłosierne. Kolejnego dnia zamówimy. Zobaczymy, czy wtedy ten chłop będzie podnosił z ziemi. Chyba że jest to jednak opcja, którą mógłbym mu dać. Usuń etykietę. No nie, podnieś pudełka z ziemi. Dobra. Enter. Następny dzień, tutaj tablet. E. A stąd już weźmiesz. Obyś się wstydził. Dobra, to szybciutko. Trzeba tamte rzeczy jeszcze wciągnąć. O, czyli muszę mu otworzyć te paczki, żeby je brał, bo tak to tych nieotwartych nie bierze. Tamtego sklepu, ale już takie otwarte z chęcią. Bo to normalnie przetestowałem, żeby zamówić, to brał. Zobaczmy. Tak, te bierze, dajmy, żeby zawsze... I przyjdziemy tu zaraz, zobaczymy, czy to wziął. O, no i zobaczcie. Wziął te pudełko. Może tamto są za daleko? To czekajcie, dajmy mu napiwek. Czekaj. Popatrzymy, co ty tu robisz. Budu, budu, budu. Wiem, tutaj mam jedno. Ale to bym z chęcią sobie anulował. To tak samo. No, biegaj, biegaj. Pokaż, jak potrafisz.
Brudne. Dobra. Została ci jeszcze tylko ta paczka. A tak to z tamtego sklepu reszta. Pokaż, jak to odkładasz ładnie. No od dołu w sumie odkłada tam. Dobra, i co teraz zrobisz? A, czyli za daleko jednak. Nie pójdzie. Szkoda. Ach, ale otwórzmy i popatrzmy, jak nasz pracownik ładnie roznosi nasze na przykład jajko. Mamy jednego dolarka? Dokładnie, zaopatrzyłem się. Choćłem tutaj dawałem gdziekolwiek w tym rejonie, pracownik odbierał. Nie mam pieniędzy, żeby go przyspieszyć teraz. Tak samo jak nie mam klientów. Dzień jak co dzień. Ale się rozwijamy. Brakuje tu jeszcze przejścia przez drzwi. Ale to na spokojnie. Mamy magazyny. I tutaj widzę, że było coś odkładane już. Nie chcę tego. Takie te pół. Pani nie dotyka ziemi nawet. Dobra, no to musimy teraz po prostu popatrzeć sobie na ludzi, jak mi tu wszystko kupują, bo jak wiecie, się zablokowałem. O. Wracając, bo jak wiecie, nie spłaciłem pożyczki. Jestem dłużny 200. Muszę teraz około 500 zapłacić dzisiaj. 504 dokładnie. Po mnie, o niej możliwe, ale przynajmniej po tym dniu będzie nas na to stać, także szybko, szybko kończymy dzień. Ech, mamy dużo pieniążków. Nie mamy coli na pewno. To już nie zamówimy teraz, ale możemy na przyszłość. Znaczy, inaczej, po spłaceniu oczywiście. O, możemy myśleć, żeby cyk, wziąć tutaj dwie te, dwie te, dwie te. No dobra, jednak nie zamówimy tego teraz, to zamówimy to już kolejnym razem. No właśnie, niby coś za drogo jest. Nie wiem, o co chodzi. No trudno. Ejo.